Witam Cię serdecznie, nazywam się Jakub Szczepaniak. Interesuję się ekonomią, jestem ściśle związany ze światem finansów, a także moją pasją są kryptowaluty. Moi drodzy, dziś chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy mamy farta, w, w szczególności jeżeli chodzi o klientów e, posiadających kredyty hipoteczne we franku szwajcarskim. Otóż, moi drodzy, fart jest to nic innego, kiedy przygotowanie spotyka się z okazją. Współpracuję ściśle z firmą, która przez dwa lata przygotowywała się do tego momentu, do momentu, kiedy a, Frankowicze będą mogli wziąć sprawy w swoje ręce. W związku z czym a, dziś tak, dziś mamy do czynienia z fartem, dziś e, jesteśmy w momencie, kiedy przez najbliższe półtora do dwóch e, lat będziemy mogli um, występować o roszczenia dla naszych klientów w związku z pozytywną opinią Rzecznika Trybunału e, Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a także z upowszechnieniem tej innowacji, tak? Ponieważ fart to tak naprawdę jest dyfuzja innowacji, krzywa motywacji, czyli moment, kiedy dana innowacyjność jest upowszechniona i dzieje się to w tym momencie, tak? Jesteśmy upowszechnieni w mass mediach, w mediach społecznościowych, mamy pozytywne opinie rzecznika, jak wspomniałem, sądy są przychylne na naszą korzyść. Natomiast co się w tym momencie dzieje? Otóż do wywalczenia jest około sześćdziesięciu miliardów złotych, jak szacują banki, w związku z czym może to znacznie wpłynąć na naszą gospodarkę i ekonomiści już apelują do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, aby, aby to orzecznictwo, aby te zmiany nie były tak drastyczne i w tak szybkim tempie. Dlatego też banki nie idą do, na ugody. Moi drodzy, jak wspomniałem, współpracuję z firmą, która jest notowana na giełdzie papierów wartościowych, a posiada również liczne nagrody, jak Laur Konsumenta, czy też e, firma Fair Play. W związku z czym a, przygotowywała się do tego momentu przez dwa lata, przez dwa lata czekała na tą okazję. W zwią- y, także moi drodzy, jeżeli ktoś z Was posiada kredyt we franku szwajcarskim i chciałby na ten temat porozmawiać, chciałby odzyskać swoje nadpłacone pieniądze i mieć, uwaga, najtańszy kredyt na rynku, ponieważ e, do tego to w tym momencie prowadzi, zapraszam do kontaktu ze mną, a, do zapoznania się z moim fanpage'em i życzę udanych wygranych. Pozdrawiam.